Co do kandydata nie było zastrzeżeń, osiemnastoma głosami za, jednym wstrzymującym i jednym przeciw uznano, że najważniejsze wejherowskie wyróżnienie otrzyma zasłużony dla miasta profesor Marek Rocławski. Kwestia sporna natomiast dotyczyła procedury rozważania wniosku. Zdaniem radnego Henryka Jarosza nie rozpatrzono drugiego wniosku, w którym zaproponowano kolejnego kandydata. Radny zwrócił też uwagę na błąd formalny, który jego zdaniem jest niezgodny z regulaminem.
Moja decyzja była o, o nieprocedowaniu nie na względu na to, żeby nie przyznać panu profesorowi Rocławskiemu. Nie chodziło mi o to, tylko o zasady w, w, funkcjonowania w naszej Radzie, w Komisji Oświaty, gdzie równoległy wniosek, dwa zostały równoległe wnioski złożone pana Rocławskiego i również grupy pięciu radnych, którzy złożyli też wniosek o przyznanie drugiej statuetki Jakuba Wejhera. Więc wniosek pięciu radnych nie został procedowany, a został na siłę forsowany wniosek pana profesora Rocławskiego.
Swoje uwagi radny Henryk Jarosz próbował uzasadnić podczas sesji.
Panie radny, bardzo przepraszam, ale z tego, co rozumiem, chce pan złożyć oświadczenie związane z procedowaniem pracy w komisji.
Procedowaniem i zasadności czy niezasadności przyznania statuetki Jakuba Wejhera.
To znaczy statuetkę przyznaje Rada, porządek obrad przewiduje dyskusję na temat tej uchwały, która została przez wnioskodawców złożona, więc bardzo przepraszam, ale mówienie w tym momencie na temat innych okoliczności nie wyczerpuje punktu drugiego porządku obrad.
Tak. Tak. Tak.
Argumenty radnego Henryka Jarosza odpiera radna Maria Ziółkowska. Jej zdaniem są zupełnie bezzasadne i nieprawdziwe, a w całej procedurze nie dopatrzono się uchybień, tym bardziej, że wniosek w sprawie drugiego kandydata wpłynął zdaniem przewodniczącej Komisji Oświaty i Kultury po terminie. Statuetkę dla profesora Rocławskiego planowano wręczyć od trzech lat, jednak z przyczyn niezależnych dopiero w tym roku ją otrzyma.
Od kilku komisji oświaty żeśmy ciągle mówili, będzie profesor Rocławski, więc to, że dzisiaj jakby tych pięciu radnych kilka dni już po, w tym dniu, kiedy komisja już procedowała, złożyło ten wniosek, to już dla komisji nie mogło być wiążące, bo dopóki fizycznie nie wpłynął do komisji, a nie wpłynął ten wniosek fizycznie, tylko gdzieś mieliśmy informację na komisji, że on jest w biurze rady złożony, a myśmy już w teczce komisji myśmy procedowali, myśmy mieli jeden wniosek.
Chociaż zasługi profesora Rocławskiego nie podlegają wątpliwości, nikt nie wnosi zastrzeżeń co do samego kandydata, konflikt jednak nadal trwa. Radny Henryk Jarosz zapowiada interwencję u wojewody w celu zbadania przebiegu samej procedury.